Brian Deliski z Able Distributors. Dziś rozmawiamy o kotle TRX od NTI. Wiem, co sobie myślicie. Jak mogę robić film o nowym produkcie, który jest już dostępny, którego używamy od lat i który kochamy, a wykonawcy go uwielbiają. Cóż, ulepszyli to. Teraz jest to TRX Series 2 od NTI. I to ma pewne ulepszenia. Przejdźmy więc do niego. Kwalifikuje się do ulgi podatkowej w wysokości do $600. Zarówno kombi i non-kombi. Warto o tym pamiętać. Mamy filmy i jest to na naszej stronie internetowej, aby to wywołać. Jest to 85 tysięcy BTU do 199 tysięcy BTU i moduluje do 96% wydajności, moduluje w stosunku 11 do 1, więc może naprawdę, naprawdę zejść w dół dla mniejszych stref. Mamy go w formie kombi, więc jeśli nie jesteś zaznajomiony z kombi, kocioł, który ma wbudowany bezzbiornikowy podgrzewacz wody do ciepłej wody użytkowej. Mamy więc 150 tysięcy BTU i 99 w kombis. Można zastosować dwucalową instalację wentylacyjną o długości do 100 stóp. Oczywiście trzeba odliczyć kolanka, złączki i tym podobne. Wentylacja z trzycalowego PVC do 150 stóp. To samo liczy się każde kolanko. Spojrzymy więc na wykresy. Obsługa Wi-Fi. Jeśli potrzebujesz pomocy w zdiagnozowaniu problemu, możesz wejść na stronę nti.net. Można też poprosić kogoś z pomocy technicznej NTI, aby zalogował się do kotła przez Wi-Fi. Zalogować się do tego bojlera przez Wi-Fi, aby pomóc w zdiagnozowaniu problemów. Będziesz musiał nadal być w pracy, ale to miły akcent. Ma wbudowaną pompę ECM po stronie powrotnej, dzięki czemu jest super, super łatwa i akceptowalna dla wielu zastosowań. Posiada zawór trójdrożny do ciepłej wody użytkowej, więc jeśli wybierasz kombi, ten zawór trójdrożny prześle go przez płaski, płytowy wymiennik ciepła w celu podgrzania wody. W przeciwnym razie ten zawór trójdrożny do użytku domowego można przełączyć i podgrzać zbiornik pośredni. Niezależnie od tego, czy jest to nasz zawieszany na ścianie zbiornik o pojemności 20 galonów, o którym mam filmy, czy stojący zbiornik pośredni o pojemności 40, 50, 80 lub 100 galonów. Wszystkie połączenia dla tych kotłów są w 3/4 gazowe. Teraz niektóre z rzeczy, które sprawiają, że TRX są lepsze niż wszystkie inne dostępne na rynku i dlatego je uwielbiamy, to o 150% większy wymiennik ciepła. Robi to dużą różnicę w objętości wody i zapobiega zatykaniu się urządzenia. Pojedynczy wymiennik ciepła ze stali nierdzewnej. Wymiennik ma jedną wężownicę, więc nie ma śladów spawania na całej długości. Jest to jedna ciągła wężownica. To, co robi, to ślady spawania. Tworzą słaby punkt i umożliwiają czyszczenie wymiennika ciepła.
Proste okablowanie dla maksymalnie dwóch stref i wody użytkowej. Tak, ma miejsca dla dwóch różnych pomp strefowych, a jeśli robisz zbiornik pośredni z pompą, możesz to zrobić również w ten sposób. Więc to jest bardzo, bardzo łatwe. Kreator konfiguracji. Zamierzam przygotować film poświęcony kreatorowi konfiguracji. TRX pierwsza wersja, ponownie uwielbiamy go. To naprawdę dobry boiler. Przechodzenie przez konfigurację i parametry, aby go ustawić, było trochę niezgrabne. Teraz kreator konfiguracji i nie będę tu wchodził zbyt głęboko. To tylko przegląd, ale kreator konfiguracji zada Ci pytania. Jaka temperatura, ile stref, co to jest, czy masz ciepłą wodę użytkową i da Ci coś w rodzaju wskazówek. Jeśli nie wiesz, jaki zakres temperatur chcesz uzyskać, powie: hej, do 179 stopni. I to jest naprawdę dobre dla rur płetwowych. 65. To naprawdę dobre dla żeliwa. Wiesz, 120 stopni. To jest, wiesz, około zakresu, górna granica zakresu dla podłogi, więc prowadzi cię dalej. Ten kreator konfiguracji jest tutaj różnicą. Wszystko, co robi ten boiler, jest niesamowite. Kreator konfiguracji przechodzi do następnego kroku. A robi to łatwo. Ponownie dwie pompy, którymi można sterować i pompa do ciepłej wody użytkowej. Centralne ogrzewanie. Mamy od 85 do 1,20 i 1,50 kombi. Te połączenia są jednocalowe. 50 i 99 oraz 99 zasilanie i powrót wody to cal i ćwierć. Ten boiler można zamontować na ścianie lub kupić stojak. Objęty jest pięcioletnią gwarancją na części i ograniczoną żywotnością wymiennika ciepła. Tak wygląda przegląd serii drugiej TRX. I znowu, to co zmienili, to te rzeczy. Zmieniono okablowanie dla więcej niż jednej strefy. Kreator konfiguracji znacznie to ułatwia. I znowu, masz miejsce na podłączenie dwóch pomp i pompy ciepłej wody użytkowej, jeśli tego potrzebujesz. Seria TRX 2 od NTI. Dziękuję.